Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. Witam was w odcineczku z Robloxa, gdzie co sekundę mamy więcej H P. Jak widzicie, już udało mi się zdobyć dwieście trzynaście H P. Mnożnik leci lazi dwa. Tak, leci lazi dwa u góry. You are not real. Do mnie... Do mnie no mówi coś? Co? I'm real. Przecież jestem prawdziwy, przecież jestem tutaj, o co mu chodzi, ty? Co tutaj mamy? Co tutaj mamy na dole? Otchłań. Otchłań czego? Co? Minus jeden H P, minus jeden, minus pięć, minus dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, o w dupę! <laughs> Nie udało się, o kurde, dobra, polecimy sobie chyba na tamtą drugą stronę, minus dziesięć tysięcy. Przecież nawet tyle helta nie mam, ale idę obczaić, o co chodzi. A, musimy ostrożnie po czajniczku skakać, o kurde. Parkour, to jest najgorsza rzecz, jaką w Robloxie może istnieć dla mnie, wiecie? Nie, nie, mi to robi problemy troszeczkę duże. Oj, musimy przeskoczyć na tą drugą stronę. Chodźcie wszyscy do mnie, ej, chodźcie też do mnie. Dobra, ostrożnie, żeby nie wskoczyć. Co tam mamy? Co tam jest? Już idę przybliżyć to kamerką. Jakaś przeźroczysta postać z mieczem. To, to król Artur chyba, to król Artur. Czekajcie, ja mam pomysł pewien, jakby to przeskoczyć. Bo tu chyba jest... O, usiadłem sobie, <laughs> o, to siupel. <laughs> No to jak usiadłem sobie na chwileczkę, no to pamiętajcie, żeby jeszcze zostawić łapkę w górę i strzelcie komentarz Maciek H P. Dzięki. <laughs> Dobra, wracamy. Wracamy i koniec tego pierdzielenia. Dobra, ja mam pomysł, bo chciałbym przeskoczyć normalnie z tego miejsca na to drugie miejsce, nie? Z tego tam. Czy uda mi się taki parkour zrobić? Czekajcie, może na lewą stronę będzie mi łatwiej. Nie, na prawą mi się łatwiej. Dobra. Muszę, muszę zrobić tak szybko i tak skoczyć. Szybko i tak. Dobra, uwaga. Raz, dwa, trzy. Nie udało się! Ale, ale jest wykonalne, nie? Jest wykonalne jednak, mi się wydaje, że jest wykonalne. Chyba że dobrze to za, zabezpieczyli. Widziałem na tutorial na tym, na internetach, wiecie o tym? Czekajcie, jeszcze raz. Nie, <laughs> źle, źle, źle. Ej, ale ja żyję cały czas, lol. O, a jednak nie, a już myślałem, że przeżyję to cały upadek ten. Nagrody grupowe. Jeden punkt zdrowia na sekundę. Ale ja już mam lazi dwa, lazi dwa mam. Co tu mamy? Przetrwanie miecza. O, co? <laughs> Jakiego miecza? Dobra, idę też. O, też mam, też mam. Ej, to ja biegnę dalej, wy się bicie, a ja idę dalej, elo. Ej, a tu jest minus dziesięć H P, rozumiem. Minus piętnaście? Nim dalej pójdę, tym gorzej. Nie, nic się nie dzieje. Aha, oni się biją na piersi. Eee, przestań, ty, to ja rozumiem, o co chodzi, że idziemy się bić z innymi normalnie. I oni mają helta, ktoś tam na mnie czeka? Tam chyba ktoś czeka na mnie. Dobra. Jestem gotowy, żeby z tobą się zmierzyć, ty czarodzieju, ty e epidencjal. Epidential miał być, tak? Dobra, uwaga. Jesteś gotowy na śmierć, czy nie? Dawaj, bijemy się. Jestem gotowy.
Czy tam mogę iść? Nie mogę iść. Ja, czekajcie, ja muszę go trochę zrobić tak, żeby on się w bambuko dał i zrobić, bo zobaczcie na jego go i giwele w ogóle, czy on tam ma. On chyba... O kurde, on jeszcze jak szybko biegał. Co jest z młotem szczęścia? Czekajcie, tutaj są miecze jakieś. Trzech wygranych, jeden wygrany. <gasps> Rozumiem, on pięćdziesiąt wygranych już zrobił. Ej, on był dobry. Ej, to dobrze, że z nim się nie stoczyłem walkę psychologiczną. O, dobra, tego musimy pokonać. Ej, on też jest dobry, nie jest to jakiś... To jest jakiś youtuber też. Legend Pro YouTube, o kurde. Musimy poczekać trochę inaczej. Wyzwanko na pierwszym poziomie. Z nobem może nie dałbym radę. Ej, chodźcie, chodźcie, pójdziemy. A, śpedli sobie. Nie, dobra, ja idę do góry na tą dużą wieżę, o kurde. Ej, chyba ślobię, to mam sześćset siedemdziesiąt siedem, dobra, ja wejdę. Dam radę. Jak najwyżej wejdę. Minus jeden, no to żadne wyzwanie. O kurde, ale wolno się idzie śla-, oj, wolno się idzie strasznie. Minus pięć helta to też jakoś nie jakieś duże wyzwanie, spokojnie. Chyba dotrę do na samej górze i później będę mógł gdzieś kocić. Minus dziesięć. Tak, tak mi się wydaje, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć chyba leveli jest u góry. Ale ale zobaczymy. Na spokojnie sobie pójdziemy, nie denerwujmy się. K P też lośnie, tutaj minus pięćdziesiąt, to mi... <laughs> minus pięć, oj, chyba nie dojdę, chyba już widzę, że trochę matematycznie się przejechałem. Ale co najwyżej to dojdziemy jak najwyżej i potrafimy po prostu i tutaj oj, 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 oj. Ej, dobrze, że tutaj jak się czeka, nie, to się nie traci H P tak naprawdę. Oj, minus dwieście. Oj, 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 to już koniec jest mój. Oj, czy będzie trzeba poczekać. No dobra, no maksymalnie na poziom y, luziowy czy fioletowy? Luziowy. Dobra, luziowy, luziowy, dobra. To minus pięćset, oj, to trochę bym potrzebował H P. No dobra, o, o, coś było u góry, coś widzę u góry, coś jest. Co to jest? O, jakaś statuetka złota czy ślebna. Nie, nie ślebna, miedziana na pewno, miedziana. Czekamy czy nie czekamy? Poczekamy. Dobra, mogę już przejść, cyk, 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 cyk. Niebezpiecznie, bo dziewięć H P mi zostało, dwanaście, ej, to już szybciej. Eee, to jest chwila, moment. Dobra, to chwilę poczekamy. Zrobię przeskok taki ładny, taki przejście. Uwaga, przejście robię. No i wracamy po przejściu. Zobaczcie, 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 już mam pięćset, to już mogę wejść i dotknąć w końcu tą statuetkę. Nice! Jeden wygrany, lol! Zebrałem jeden. Wow, jednego udało się, super! Ej, tam to dziesięć tysięcy trzeba, żeby, żeby brać tamto. O, o. O, o. No dobra, to trzeba iść teraz tutaj. Ej, ja mam dwadzieścia dwa H P tylko. A bo od nowa to wszystko leci, bo jedną tylko statuetkę wyblałem tej wieży u góry. Nie! Nie! Przenośni kran, dobra. Ej, aaa! To samo, to samo mnie popycha, nie, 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 nie. <laughs> Ej, to samo tam popchnęło mnie, no nie. Ja nie wiem, co się stało, nie. Dobra. Może da radę jakoś oszukiwać? Da radę oszukiwać?
<laughs> Nie, spadam znowu. Oj, ale... Ej, tu na dole coś jest. A no tak, bo przecież można z otchłań w dół spadać. Oj, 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 idę, idę walczyć na miecze z nimi w takim razie. A ciekawe, jak można się dostać teraz tam na wprost, na te schody takie dziwne, na trampolinę. To trzeba zeskoczyć chyba? Nie, chyba nie. Lecę na nich szybko. Dawajcie tu do mnie, nie uciekajcie ode mnie, szybko, chodźcie tu do mnie. Szybciutko! Ja jestem gotowy na bicie się. Jedną wygrana, oj, oj, oj. Trzech wygranych, a to tam... A czy o to chodziło, czy nie? Ale zaraz zobaczymy. Aaaa! Jest! Nie! Nie! Goni mnie! Goni mnie! <laughs> O nie, tam astronauta, tutaj taki gościu. Ko mam porobić? Robię tak! Pop! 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 A, tu jestem nieśmiertelny. Ej, to ja byłem głupi, wiecie o co chodzi? Ja byłem głupi, że tam w ogóle wchodziłem. Mogłem coś innego wybrać. Ja nie wiedziałem, jak to działa, wiecie o tym? Ale dobra, teraz spróbujemy coś innego. Zeskoczymy tutaj na dół, ale też mi się wydaje, że się nie uda, bo minus pięć, dziesięć, tam pięćdziesiąt pewnie. Oj, będzie gorzej. O nie, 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 nie. To ja usiądę i poczekam na ciebie tutaj. No, wleciamy za krótką chwilę. Ups. No i witam po krótkiej przerwie. Dobra, musimy zrobić to troszeczkę inaczej w takim razie. Ja nie będę czekać, ja czekam tutaj na mojego przeciwnika. Kto się ze mną zmierzy? Kto się zmierzy z Maciusiem? Chodźcie tutaj do mnie wszyscy. Albo pojedynczo, żeby dwa razy ktoś nie dostał w pierdziel. O, spadł ktoś. <laughs> Mam jedną wyglaną. Kurde mele. Ej, co ja mam tutaj zrobić? Ja mogę coś kupić? Błyszczący miecz. O, chodź, dawaj, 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 jestem gotowy. Od razu, od razu, a masz, a masz, a masz. <laughs> Uda mi się cię trafić. Nie, nie oszukasz mnie. Dobra, nie lusiaj się, nie lusiaj się, bo trafić nie mogę. Ej, to ona oszukuje, co? Ona jest lepsza. Nie, ona nie jest lepsza. A, ona już nie wie, gdzie jestem. <laughs> Ha, ha, ha. Jak podskakuję, to już ją... O, czterdzieści... Ej, ej, ona wygra ze mną. O nie! <laughs> Mamo, nie bij mnie. Oni mnie biją. Dobra, zaraz się zlepeluje się i to będzie takie ucieczka, atak, ucieczka, atak. Albo zaraz na bobuksi wygram. Szklanki, zwierzęta w klucze, miecze. Trzech wygranych nie mogę kupić. Błyszczący miecz, regeneracja szybsza, zwycięstwa, lazi dwa, pie, piękno cho chodzenia, zdrowie, o, zdrowie lazi dwa? O, to super. No to kupujemy zdrowie lazi dwa. Kupujemy żalobuksi. Pyk, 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 żeby zbiec na dół. Proszę. I co teraz? Lazi dwa mi się leś pełniuje?
Chyba tak. Coś jeszcze za Robuxy mogę? Regeneracja szybsza. No, regeneracja szybsza też jest potrzebna. Bierzemy to od razu. Nawet się nie pierdzielimy w tańcu. Dobra, super. Regenerujemy się dużo szybciej i podwójnie. I teraz co? I zaraz będę mógł gdzieś skakiwać. Dobra, z ciekawości obczajmy. A nie, bo stracie H P od ziela. To poczekajmy lepiej chwilę i zaraz zeskoczymy na dół. Bo tam, kurczę, nie jestem pewny, ile może być. Jak tam było pięćsetka, to może tutaj też być pięćsetka, co nie? O, ktoś gdzieś kocił. To jest na razie... Na... Dobra, z legendą Plo zawalczę sobie. Chodź tu, legendo! Jestem gotowy, żeby z tobą się zmierzyć. Legend Plo, chodź tu. Ciach, a! A, a. O nie, on był ćwańszy ode mnie. Dobra, ja nie zaczepiam ich, jednak oni są silniejsi na razie ode mnie. Poczekamy jeszcze chwilę. Siema. Trzeba zeskoczyć zaraz na dół. O! Prawie bym spadłem, prawie spadłem. Czyli tysiąc pięćset mi się wydaje, że trzeba mieć hapsia tam. tysiąc pięćset i wtedy zrobimy to. Na spokojnie. Hmm. Szczerze, ja się boję gdzieś skoczyć. Dobra, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Skoczymy. Minus jeden, minus pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta pięćdziesiąt, pięćset. Kurde! No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Poczekajcie, ej, to ile musi być matematycznie? O kurde, ej, jak było minus jeden, minus pięć, i minus dziesięć, piętnaście, pięćdziesiąt, czy dwadzieścia pięć, sto. Oj, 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 to jest wyższa matematyka, chyba tysiąc pięćset, tysiąc pięćset. Ej, Speed Densiel, nie patrz się tak na mnie. Ja muszę zeskoczyć i zrobić to. Chyba się uda w takim razie. Uff, tysiąc pięćset. Dobra, ryzykujemy! Skok, minus jeden, minus pięć, minus dziesięć, minus dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta, pięćset. Dobra, zeskakuję na tysiąc czterysta, zobaczymy. Minus dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt. Że szybko to spada, ja matematycznie nawet nie ogarniam. Ej, udało się! Udało się! Udało się! Ha, ha, ha. Mamy złotą statuetkę, nice! Ej, no to siupel wyszło, siumie. Trzy wygrane mam. Ej, i trzy wygrane to był bojowy miecz. Idę obczaić bojowy miecz teraz. Przepraszam pana. Tu, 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 bojowy miecz, tu, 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 tu. Zobaczmy, jak wygląda bojowy miecz. O, nie robi jakiegoś tam miecz większego wrażenia. Ale te pięćdziesiąt wyglanych to robi wrażenie, kurde, u tego gościa. No, szczerze, szczerze, dobry ziomuś był. Tu dziesięć tysięcy aż potrzeba. Ciekawe, czy raz czy tym mostem udałoby mi się przelecieć. No dobra, przenośnik lan, dobra. No to chwilę czekamy i zaraz wleciamy do tego, że czy uda nam się przebiec most za pierwszym razem. No i witamy po krótkiej przerwie i teraz sprawdzamy, sprawdzamy teraz, czy uda mi się przebiec. Dobra, uwaga, obstawiajcie, uda się przebiec czy nie? Szybko, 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 szybko obstawiajcie teraz. Dobra, trzy, dwa, jeden, biegnę. Minus trzydzieści, musimy pamiętać się dobrze wybierać wszystko. Minus pięćdziesiąt, e, minus pięćdziesiąt, e, minus siedemdziesiąt pięć, a, e, minus sto pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt.
Jeszcze brakuje dwie, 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 dwie ściany mnie pokonały jeszcze. Nie, jeszcze przede mną były dwie ściany. Kurde, dobra. Jeszcze chwileczkę trzeba poczekać i zaraz pobiegniemy. Uf, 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 uf. Na spokojnie. No dobra, podejście number two. Let's go. Go, go, go na trzydzieści, na minus piętnaście, na minus pięćdziesiąt. E, minus pięćdziesiąt, znowu wybierzmy minus siedemdziesiąt pięć. O, w dupę, no to ni, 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 ni. Ni, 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 to jest nierealne. To jest nierealne. O nie, trzy zostały. Dobra, może ktoś fajta chce ze mną stoczyć. Dawaj, Dream. Dream, dawaj, chodź tutaj. Po, powalczymy ze sobą. Dawaj, jestem gotowy. Mój czerwony miecz jest też gotowy. Miecz bojowy. Yy, może coś jeszcze. Błyszczący miecz. Nie, błyszczącego nie chcę. Zwycięstwa lazy dwa. Dawaj tu! Da o, leci, le bez nogi jeden bieg. O, no było tam pięćdziesiąt razy wyglał. On pięćdziesiąt razy wyglał. Co jeść w ogóle? No dobra, spróbujemy z nim się... A, dobra, dostosował się. Chodź. Chodź. <laughs> Nie, uciekł dalej, kurczę, no, nie chciał ze mną walczyć. Dobra, dawaj jeszcze raz, no. Spróbujemy to. <laughs> Cio, próbujesz ze mną wygrać, tak? A nie możesz mnie trafić, tak? A, Maciuś lepsi, Maciuś lepsi. Nie pod... A, podskakuj jak w Minecrafcie, może większy damage wejdzie w headshota. Co, my jesteśmy nieśmiertelni, czy o co tu chodzi? <laughs> Stój w miejscu, bo nie wiem, czy cię trafiam. Ciozia chłop, jak ucieka w ogóle. <laughs> Mi się... Co to on to ma? Co? Co piszesz? Co? A, kam. A, idę, dobra. A, mam iść za nim, dobra, woła mnie, ty. Gdzie on tam pisze? Kam. No dobra, spróbujemy, zobaczymy. Jak ci ze mną stoczyć walkę, no to ja jestem bardzo chętny. Minus sto. No dobra, spoko. Minus sto pięćdziesiąt. Oj, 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 to już tak niedobrze. Oj, minus dwieście i tutaj co mamy? I... O, <laughs> jednym z... No to super, no to dostałem jednego hita i do widzenia było. <laughs> Ale kokosia mi sprzedał. Dobra, próbujemy raz raz tędy. Minus cyk, piętnaście, minus pięćdziesiąt, minus jeszcze raz pięćdziesiąt, minus siedemdziesiąt pięć, minus sto pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt teraz. <clears throat> O, przeżyję to. Yy, minus pięćdziesiąt. Minus dwieście pięćdziesiąt, czyli jeszcze troszeczkę trzeba chwileczkę poczekać. O, pobiegł ten, co mi kokosia sprzedał na bułelasie.
No dobra, no to lecimy z tematem, uda się teraz. Minus trzydzieści, minus piętnaście, minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt oraz siedemdziesiąt pięć, minus sto pięćdziesiąt, yy, pięćdziesiąt, dwieście. Ej, co jeś? Dla... O, w dupę. Zlepałem to. <laughs> No nie, no po prostu, no nie. Więc no dobra, skaczę na dół i kończymy odcineczek. Siemaneczko wszystkim, siema.